Moim kolejnym gościem jest pan Stefan Jurkowski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Poeta, publicysta, krytyk literacki i dziennikarz. Bardzo jest nam przyjemne pana gościć w dzisiejszym naszym programie. Może takie proste, banalnie proste pytanie. Czym jest poezja?
Poezja jest zapisem rzeczywistości, ale jednocześnie jest kreowaniem tej rzeczywistości indywidualnej, którą autor tworzy i zaprasza czytelnika do swojego świata, swojego świata, w którym niby jest, są te same elementy, co w tym świecie, który postrzegamy na co dzień, a jednak, a jednak on jest bardziej ekspresyjny. Poezja się posługuje słowem, posługuje się metaforą, posługuje się obrazem. To nie jest taka mowa wprost, to nie jest komunikat, bo akcja wiersza jest jakąś taką akcją wchodzącą w zakres wyobraźni. Ona się odnosi do wyobraźni czytelnika, do wyobraźni autora, prawda? Tak samo, bo wszyscy mamy zupełnie inną wyobraźnię, inną osobowość i inaczej ten świat postrzegamy, inaczej o nim piszemy.
A jak ważną właśnie rolę gra wyobraźnia w tworzeniu?
Mm, taką rolę, że no, jest załóżmy dziesięciu poetów, prawda? I teraz każdy z nich siedzi tu i każdy z nich patrzy mniej więcej na to samo.
Ale widzi ten punkt w inny sposób.
Ale widzi inaczej, widzi inne natężenie koloru, widzi inny szczegół i, i, i ma inną osobowość, inną wrażliwość. W związku z tym powstają bardzo różne wiersze, bo jeden zobaczy tutaj stoisko z lodami, inny zobaczy nadjeżdżający tramwaj, prawda? I, i to będzie tym punktem ciężkości tego, tego, tego utworu, tych wielu utworów, które potem pisze.
Mhm. A w jaki sposób poezja kształtuje charakter człowieka?
Proszę pani, czy ona kształtuje charakter człowieka? No, jest coś takiego jak przy muzyce może, że poezja łagodzi obyczaje. Mo, być może, natomiast no, nie, nie oszukujmy się, poezja, poezja kształtuje charakter człowieka wtedy, kiedy, kiedy są jakieś tego charakteru zaczątki, prawda? Kiedy jest pewna wrażliwość, kiedy czytelnik jest zdolny odebrać, odczytać to wszystko, co jest w tym wierszu, a więc, a więc piękno świata, a więc niezgodę na świat, a więc jakieś no, y, dyskusje z, z, ze światem, prawda? I y, Dostrzega w tym wierszu coś, o czym wiedział, a nie potrafił zwerbalizować. To jest najle-, naj, najbar-, najlepszy sprawdzian w tym momencie, kiedy mm, czytelnik czyta wiersz i mówi tak, ja o tym wiedziałem, to jest taki, on, on trafia do mojego wnętrza, tylko ja nie potrafiłem tego powiedzieć, a on tutaj napisał, powiedział, podkreślił to i to jest mój wiersz.
Mhm. A od kiedy jest pan związany z poezją, z literaturą?
Chyba od momentu, kiedy zacząłem w ogóle umieć stawiać drukowane litery, bo pisałem drukowanymi najpierw takimi literami.
Czyli od zawsze.
Od zawsze, od zawsze. I cała ta moja szkolno-licealno-uczelniana, to życie całe było ukierunkowane wyłącznie na, na, poe-, na literaturę, na poezję. Ja jednak ja myślałem, że będę kiedyś, że będę prozaikiem, tak kiedyś myślałem, ale, ale nie zostałem tym prozaikiem, dlatego że mam taką tendencję do, do, właśnie do tego mówienia obrazem, znaczeniem, do takiej kondensacji, prawda? A będzie słychać ta karetka?
Mam nadzieję, że to nie... O, już przejechała.
Także ja się, ja, ja zacząłem pisać poezję i tutaj jakoś się w tym, w tym ra...
Ojej. Zaskoczenia. To jest właśnie program na żywo, musimy sobie tutaj radzić jakoś.
Do, do, dążyłem do tej kondensacji i ponieważ ta forma była według mnie najbardziej nośna, najbardziej adekwatna do mojej osobowości, no to pozostałem przy poezji, dlatego że no, to mi najbardziej, najbardziej odpowiadało. I całe życie pisałem. Mój za-, zawodowe moje życie również przebiegało w tym kierunku, bo mówiłem, że poza śrubokrętem w domu, jak trzeba było zmienić kontakt czy kran, też to potrafię, o dziwo. Natomiast żadnego innego narzędzia pracy w ręku nie trzymałem, tylko długopis, tylko maszynę do pisania, teraz komputer. Moje całe życie było związane z pisaniem, bo albo z literaturą i z dziennikarstwem. Tylko ja przeszedłem odwrotną stronę.
Mhm.
Bo ja przeszedłem w stronę od y, miesięcznika do dziennika, a powinno się najpierw terminować w dzienniku, a, y, a potem w miesię-, a potem przejść przez tygodnik i tak dalej.
A potem w miesięczniku.
No ale tak się to wszystko ułożyło. To by, ja na koniec pracowałem w życiu Warszawy, w życiu codziennym. Po upadku życia Warszawy. To był taki typowy dziennik, taka gazeta warszawska, ale wcześniej no to, no to była, był tygodnik Kierunki, tygodnik kult-, litera-, kulturalno-literacki, którego już niestety nie ma. Tam debiutowałem w sześćdziesiątym siódmym roku wierszem. Pracowałem potem w Instytucie Wydawniczym Pax w redakcji literatury współczesnej przez długie, długie lata, przez dwanaście lat chyba. A potem już jak się zaczęła transformacja, to, to, to jak piłeczka ping-pongowa od Szpilek po warszawski Informator Kulturalny, po Trybunę.
Wspominał Pan o tym, że ta fascynacja właściwie literaturą zaczęła się od tych najmłodszych lat, już w szkole. A czy uważa Pan, że teraz system edukacji nasz w Polsce pozwala na to, żeby faktycznie już gdzieś tam kształtować tych młodych poetów? Czy tej literatury mimo wszystko jest za mało w szkolnictwie naszym?
Za mało. Stanowczo za mało i jest traktowana w sposób szalenie fragmentaryczny. Bo jeżeli program jest ułożony w taki sposób, pewnymi nurtami tematycznymi, to dajmy na to pewne nurty, które się omawia. Robi się groch z kapustą, bo tu będzie Kochanowski z Iwaszkiewiczem, a potem okaże się, że w innym nurcie znowu będzie ten Kochanowski z Iwaszkiewiczem i jeszcze do tego dojdzie kto inny. Nie ma teraz takiego kształcenia polonistycznego w szkołach, jak to było kiedyś według podręcznika Ryszarda Matuszewskiego, kiedy omawiało się okresami i, i, i uczeń uporządkowany, bo uczeń wiedział, w jakim okresie ma daną postać umiejscowić, prawda?
Było to bardziej uporządkowane.
A teraz nie wie, bo, bo jemu się deus ex machina pojawia Kochanowski yy, yy, przed Bogu Rodzicą, potem jest Bogu Rodzica, a potem jest Jarosław Iwaszkiewicz. No, no to przepraszam bardzo. Poza tym te wszystkie audiowizualne środki, no one czytaniu nie, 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 nie sprzyjają, prawda? Bo jednak żeby, żeby pisać, żeby zostać pisarzem, żeby zostać poetą, to przede wszystkim trzeba mieć tę świadomość tego, co zostało napisane, jak zostało napisane, żeby nie powtarzać pewnych, pewnych motywów. Jak mnie pytają młodzi poeci, co robić, jak zostać pisarzem, przede wszystkim czytać, czytać i jeszcze raz czytać, a potem po utworzeniu tej, wyrobieniu sobie tej, tej autoświadomości dopiero można robić te próby własnej twórczości, a, a potem doskonalić jeszcze te umiejętności warsztatowe.
Tworzyć.